Chcieliśmy z trenerem popłynąć jak najlepiej, może zakręcić się w tak wyniku rekordu życiowego. Aż takiego wyniku tak naprawdę się żadny z nas nie spodziewał. Cieszę się niesamowicie nie tylko z tego, że jest to moje drugie indywidualne minimum, najprawdopodobniej, <laughs> bo jeszcze jutro oczywiście też dzień, ale cieszę się, że jest to duża szansa na przepustkę naszej damskiej kobiecej sztafety na dystansie 4 razy 100 metrów stylem zmiennym. I patrząc na wynik Adeli na 100 metrów stylem grzbietowym, teraz na ten mój wynik na 100 metrów stylem motylkowym, plus dwie zawodniczki, naprawdę to może być niesamowita sztafeta, która może powalczyć o, moim zdaniem, wysokie miejsce nawet w finale. Tak naprawdę to nie była nasza impreza docelowa. Wyszedł nam taki troszeczkę mały deload treningowy ze względu na to, że tydzień temu byłam chora. Najprawdopodobniej dzisiaj już powrócę do domu, aby od jutra wznowić treningi i móc się przygotować do, jak się okazuje, już coraz pewniejszego wyjazdu na cykl Mare Nostrum, gdzie tam bym chciała podczas 2 tygodni nie być przeziębiona <laughs> i pięknie się zaprezentować, tam mieć taki trening startowy. Czy tam będzie taki szczyt formy, zobaczymy. Nie nastawiamy się. Chcielibyśmy no teraz już na Mistrzostwach Świata w Fukuoce zaprezentować się jak najlepiej, no i po drodze poprawiać elementy, startować, ścigać się na tej arenie międzynarodowej. I czas pokaże, no pływanie, wyścigi i rywalizacja w pływaniu jest naprawdę niesamowita i dość skomplikowana. Także życie pokaże, gdzie jesteśmy, na jakim poziomie i co jeszcze możemy z tego urwać, co możemy popłynąć. Więc zobaczymy, to jest jedna wielka niewiadoma. Treningi kierujemy pod styl grzbietowy i przyznam szczerze, że jeżeli chodzi o styl grzbietowy, jestem treningowo z nim naprawdę zmęczona, bo staramy się zwrócić jak największą uwagę na wszystkie elementy. Do tej pory, od grudnia, czyli od początku sezonu do teraz, wykonaliśmy jeden trening pod akcentem stylu motylkowego, także ten wynik jest dla nas naprawdę jedną wielką niespodzianką i to jest chyba też taka świeżość stylowa, co się odbiła na korzyść. Zobaczymy.